Wystarczający. Predatora, kurde, zajebistego rozpierdoliłem, a ty kurwa kurwiszonie, pierdolony kiszonie jebany. Schowaj się do pierdolonego. O. Idź do słoika, kiszon. Tam się wykiś. Skromna miejscowa taka. O, muzyka. Rozkapiszona. A z ciebie kapisz. Jak ty można walczyć? Jak to ma taki rozrzut, jak nie wiem co, jakby dupa kurwa z... Kurwa. Jak z syrakę się ma, to już kurwa lepszego cela się ma. Muszę dać sobie, że nie muszę. Rusy też mają kurwa od... Ała. O, okularki. O o! O o! O o! Papier. Kto wpadł, że oni będą mieli kwas zamiast krwi?
They must have been studying the area behind the walls.
Ne. O, jak chcę, to potrafi szybciej strzelać ta broń. Całkiem ciekawe.
Poczekaj, panie. Ała. No, teraz tą żyłkę mogę strzelić.
Rookie! All of us can find you! Could you just get time to put a bullet in my head?
No. Wait! Private! If you can get the corporal to me, I might be able to remove the parasite.
Who's that? One of the colonists?
I am an ally. I can help.
<coughs> Sounds good to me. We came down out there and got jumped by a whole lot of bugs. There was one big motherfucker, like twice the size of the others. That thing could really scream. I never heard anything like it.
Wielce interesujące.
So, I guess no one else made it then. Can't believe our rookie outlasted all those other tough hombres. Guess you were born to do it, huh?
Tego nie zauważyłem.
I've been studying xenomorph images for months. They're all over these ruins. We thought they were extinct on this world. If they're back, though, then maybe the hunters are too.
Mogłabyś chociaż zacząć biec.
Hurry, Private. I don't know how much longer the corporal has before the parasite emerges.
We're moving, all right? And it's Tequila. You can call me Tequila.
Tequila. Tequila, tequila.
I've placed an objective marker on your heads-up display.
Rookie. Does she always drone on like that?
I już może iść, kurwa. Tak, czyli Predatora się skasowało. I pozostaje nam tylko opcja. O, czekaj. No, zaraz znowu będzie zabawa. Może drugi Predator przyjdzie. To by było dość interesujące. Aha. Mówiłem, że to będzie interesujące. Możemy już iść? Gdzie? Kurwa, to mnie w jajko robi.
Line 'em up! Swapping mag.
Pierdziel się. Oj. To powiem tak, to będzie teraz od tego momentu najciekawsza rozgrywka, jaka może być.
I'll look for this. Naked Marine clearance has gotta be handy sometime, right?
Pośpiesz się. O! A to niby jak ma działać?
Excellent. Now you can reach the research lab.
Znaczy, nie, czemu niby moja siatkówka kurwa ma nie działać? Ty kurwa. Zdrajczyku mały. Ja, 24 progresu. Dobra. W tym momencie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli coś się wam w tym odcinku nie podobało i chcielibyście, żebym to zmienił, lub macie propozycje na inne gry, w które mógłbym zagrać i nagrać z nich odcinek. Nie odcinek, serię mógłbym zagrać. O. To piszcie w komentarzach, wysyłajcie wiadomości. Ja na pewno do was odpiszę. Bo czemu miałbym nie odpisać? I to tyle na ten odcinek. Cześć.